Kolejną naszą konserwą w słoiku, może było słychać, jest ala mortadelka. Tu widzimy galaretkę już wyraźnie, jest dosyć ścisła. O, nawet ją może będzie widać, że nie jest półpłynna. Chciałbym powiedzieć, że w tej chwili mamy e, wszystkie konserwy wystudzone. Przy okazji ja spróbuję jeden słoiczek, przynajmniej ten. Dzięki temu, proszę Państwa, że słoiki mają równą tutaj powierzchnię, nie ma żadnych zgrub-, wklęśnięć, jakichś tam garbów wewnątrz, tak w przypadku innych słoików. Te słoiczki bardzo ładnie powinny się nam zawartość tego słoika. O, proszę Państwa, dzięki temu, że ten słoik jest równy, tutaj ta powierzchnia, bardzo pięknie to wszystko wychodzi. Te słoiki są zakupione w sklepie internetowym tradismak kropka p l. I chciałbym jeszcze raz, ale nie, jeszcze, proszę Państwa, jednak ja sobie pozwolę odrobinę. O, tu widać, że to jest mortadelka, ala czuć smak prawdziwej konserwy. No, jeszcze będę tych smaków chyba miał jeszcze kilka. Jeszcze następny. Tutaj mamy mielonkę wieprzową. O, pięknie się otworzył. Wszelkiego rodzaju pasztetowa, wątrobiana, kaszanka z kaszą gryczaną bądź kaszą jęczmienną.
Wieprzową w otoczce
Kolejnym elementem.
Ja jeszcze dodam do kątnic, że w pewnym okresie kaszankę po prostu
galaretą, tam gdzie była dodawana żelatyna. Tu w jednym miejscu jest więcej, dlatego że w czasie
A tak, to masz rację, tak.
robiono w nie.
studzenia ta placka była podniesiona w
Z braku innych jadów.
Następnie
pionie.